Witam Was, kochani, w następnym odcinku Manifestu Pokojowego. Bardzo się cieszę, że tu jesteśmy. Mam bardzo fajny temat. Wyświetla mi się ostatnio dużo na social mediach, stąd temat. Jak wszystkie tematy, kurde. Już teraz jak coś się nie wyświetli na Instagramie, to nie ma rozmowy. Taki żarcik. Chciałabym dzisiaj porozmawiać o skutecznym rzucaniu niesłużących nam nawyków. A dokładniej, z jakiego miejsca w sobie my musimy wyjść, żeby skutecznie zostawić coś za sobą i jakby już tego nie robić. Wydaje mi się, że dużą częścią wszystkiego, co robimy, jest to, że utożsamiamy to z nami w jakiś sposób. Albo że w jakiś sposób nam to służy, nawet jak są to rzeczy niezdrowe czy cokolwiek, to nam służy w jakiś sposób, który przewyższa wszystkie minusy tej sytuacji. Jak na przykład palenie papierosów. Mówię na tym przykładzie. Bo przestałam palić jakiś czas temu. Tam wiadomo, że tam nie idealnie i takie sprawy. Ale jakby ja dużo paliłam przez liceum i potem po liceum. Kilka lat jeszcze. Ale z jakieś pół roku temu po prostu w sumie przestałam i to tak raczej z dnia na dzień. Tam się wiadomo zdarzyły okazjonalne jakieś tam wyjścia, bo w sumie też nie piję, więc jak już gdzieś wychodzę ze znajomymi, to zapalę wtedy. Ale w dalszym ciągu bardzo rzadko już nie z przymusu, tylko jakieś takie chęć imprezy trochę. Ale to jakby już nie kieruje moimi działaniami. Nie ma momentu, że ja muszę to zrobić. Nie ma momentu, że muszę, bo się uduszę. I uważam, że to też z tego powodu, że w pewnym momencie uświadomiłam sobie, że jakby to już nie działa z osobą, którą teraz jestem, że to już jest naciągane to, co ja robię. Że już nie jestem osobą, która pali. Nie postrzegam siebie jako osoby, która pali. Więc to dziwne, że palę. I to sprowadza się do punktów, które są potrzebne, żeby rzucić zły nawyk. Palenie jest tylko przykładem, ale to może być, nie wiem, spotykanie się cały czas ze swoim byłym, to może być kurde, obgryzanie paznokci. To, co sprawia u was jakiś tam powracający temat w życiu.
Że widziałam filmiki i spotkałam się tak. Po pierwsze, zasada numer 1, że to nie może wychodzić z miejsca wstydu, złości, z miejsca zawiedzenia, oczekiwania od siebie więcej. No, trochę wiadomo, że jakby oczekuje się dla siebie tego, co najlepsze. To też jest nawyk. To nie jest takie oczywiste. Są ludzie, którzy nie oczekują dla siebie tego, co najlepsze i świadomie podejmują decyzje, które zostawiają ich w tym samym miejscu, ale nie o tym. Że to nie może wychodzić z tego właśnie miejsca wstydu. Na przykład wstyd jest najgorszy, moim zdaniem. Znaczy w moim życiu wstyd jest najgorszy. Tylko musi być po pierwsze akceptacja siebie. Po drugie, kurde, ja chcę lepiej. Ja bym chciała po prostu lepiej. To jest nie ta energia już, jakby nie pasuje mi ta energia, to jest ciężka energia. Ja bym chciała lżej. To mi bardziej będzie pasowało. I wtedy rzucanie czegoś, czy to będzie znowu palenie, zdrowe jedzenie, w sensie niezdrowe jedzenie. I wszystkie zmiany, bo to są rzeczy, które zmieniają cały lifestyle. Nawet jeśli to jest mała rzecz, to ona się staje dużym nawykiem i jest bardzo ważna w waszym życiu, więc to jest zmiana całego lifestyle'a. Lifestyle'a? Może być lifestyle'a. Więc musi być w jakiś sposób wartością dodatnią. Musi tworzyć wartość dodatnią. A wartość dodatnia to jest jak coś się dodaje i dodajesz coś fajnego, a nie na siłę agresją zabierasz coś niefajnego. Widziałam ostatnio filmik laski, która powiedziała, że wałkowała to, co było nie tak w jej toku myślenia i tak cały czas przerabiała te problemy i uznała w końcu, że ona już nie chce przerabiać tych problemów, że ona już chce mówić sobie nową, nową narrację, która będzie prowadziła do bardziej produktywnych, optymistycznych rzeczy. I że żeby to zrobić, to ona jak przychodzą jej takie stare myśli, stare nawyki myślowe, to mówi girl, shut the fuck up. A mam takie, co? I codziennie, za każdym razem, jak czegoś się podświadomie boisz, jak masz obawę, jak masz niezadbaną część siebie, która się odzywa, bo potrzebuje prostego przytulenia i powiedzenia, nie, wiesz co, to już są stare nawyki, to już tak nie działa, to tak nie działa od dawna. To wiesz, dziękuję ci, ta duża, ciężka praca, którą na siebie wzięłaś, takie cały czas martwienie się tym, żeby nie było źle, ale już nie, już na luzie, już jesteśmy w dobrym miejscu. To zamiast powiedzieć to, to mówisz tej części siebie, która jest autentycznie po prostu przestraszona, że ma po prostu się nie odzywać, że nie ma na nią miejsca. I uważam, że to jest bardzo niezdrowe i próbowałam, to jest taki właśnie sposób manifestacji, który nie jest pójściem ze wszechświatem, tylko próba wyłudzenia ze wszechświata tego, co ty chcesz. Więc Takie mam dużo wstydu, bólu i strachu pod tym, co chcę. Jakby czuję to blokujące mnie uczucie w dążeniu do tego, co chcę, ale wybieram to ignorować i uznaję, że jak nie będę na to zwracać uwagi, to wtedy to odejdzie. I ja patrzę tylko do przodu i tylko na dobre rzeczy, więc tylko to manifestuję. A prawda jest taka, że wszystko, co czujemy, jest podsycone też tym, czego nie adresujemy. I im szybciej zauważysz, czego nie adresujesz i czego się na przykład boisz w swojej manifestacji, to tym będzie bardziej spójny przekaz. A okazuje się też potem, że czasami nie chce się tych rzeczy, które się myślało, że się chce. Tylko chodzi, no właśnie, nie o samo chcę być bogata, tylko ja chcę czuć się bezpiecznie i chcę mieć poczucie, że mogę sobie pozwolić na fajne rzeczy i że życie stoi przede mną otworem, a nie być bogata, ale w pracy, której nienawidzę, nie? Ponieważ wszystko było przeszyte wstydem, strachem i irytacją na twoją niemożność zdobycia pieniędzy. Trzeba uważać. No i znowu zrobiłam dygresję i to taką raczej konkretną. No właśnie, ale druga rzecz przy rzucaniu... <laughs> Wracam do tego jak gdyby nigdy nic. Druga rzecz przy rzucaniu szkodliwych nawyków. Taki pan na Instagramie, też to oglądałam i to się sprawdza dla mnie, to jest faktycznie to, co ja zrobiłam trochę przy rzucaniu moich, że tworzysz narrację swojego życia, w której ty jesteś protagonistą i to nie jest tak, że ty na siłę próbujesz sobie coś zabrać, tylko po prostu robisz rzeczy, które zrobiłaby ta postać, której kibicujesz. I kibicujesz sobie, chcesz, żeby jest, udało się. Protagonista całej historii znowu tam, nie wiem, uwolnił księżniczkę z wieży. Kurde, Maja nie zapaliła papierosa. <laughs> No coś w tym stylu. Ale właśnie... No i to jest znowu, no to wszystko, mam wrażenie, że wszystko, o czym mówię, zawsze wraca do tego, że trzeba sobie zwolnić tempo, pozwolić sobie być człowiekiem i pozwolić sobie na spokojne życie. Bo właśnie kiedy mamy dobrą opinię o sobie i kiedy na spokojnie mówimy do siebie o sobie, to mamy więcej przestrzeni na swoje błędy, a jak się ma więcej przestrzeni na swoje błędy, to się rzadziej wydarzają. No i tego nie da się wymusić. Nie da się wymusić. I nie da się też uważać, że ma się na siebie... Jeszcze raz, zacznę to zdanie jeszcze raz. Nie da się też udawać, że ma się na siebie dużo przestrzeni, a tak naprawdę próbować po prostu przyspieszyć, stworzyć sztuczne poczucie bezpieczeństwa, żeby przyspieszył się progres, który jest dalej punktem skupienia, jeśli rozumiecie, o czym mówię. Że tak, dobra, ja po prostu nie chcę ryczeć, więc ja daję sobie na to przestrzeń. I dalej jakby pod tym wszystkim jest, nie mam przyzwolenia na to, żeby płakać.
Więc przestrzeń na samego siebie jest bardzo ważna. I chciałam się odwołać jeszcze do tego, że w rzucaniu takich rzeczy, powiem znowu na przykładzie palenia, że jak paliłam tak dużo, to doszło do mnie w pewnym momencie, że ja się odgradzam od świata tym trochę i że jak palę, to czuję się taka w bezpiecznej pozycji. Wyglądam tak trochę groźnie, <laughs> czuję się tak, mogę wyjść z towarzystwa, kiedy będę chciała, mogę pójść, ja palę, to ja mam przerwę wtedy i to jest przerwa. I miałam takie, kurde, takie w ogóle niczym nie poparte systemy myślowe. Ja w mojej nowej, miękkiej energii dalej mogę się czuć bezpiecznie. I to jest właśnie szukanie bezpieczeństwa w nowych sytuacjach. Że rzucacie palenie i że przychodzi moment, kiedy wszyscy idą zapalić, a wy nie palicie już, nie? I możecie iść z nimi i też stać po prostu i dalej brać udział w tych aktywnościach palaczy, rozmowach, bo ja jestem świadoma tego wspaniałego aspektu. A czasami można zostać w sali i się zaskoczyć tym, że osoby, które nie idą palić, bardziej odpowiadają twoim naturalnym instynktom, które nabyłeś jakiś czas temu. Że bardziej ci się odpowiada towarzystwo, w którym zostajesz, podejmując nowe dla siebie akcje. I do tego chciałam nawiązać też, że jak są techniki jakby terapeutyczne radzenia sobie, nie, terapeutyczne techniki jakby pracujesz z bólem, jak na przykład tematy z kolcami i takie rzeczy, to też chodzi w tym o to, że po bólu jest spokój. Jak wyczekasz, tak samo jak szoki termiczne. Jak bierzecie zimny prysznic i przez chwilę jest szok temperaturowy i potem uspokajacie oddech i już jest po prostu, jesteście w nowej sytuacji, która okazuje się wcale niegroźna, a wręcz właśnie odnajdujecie jeszcze głębszy spokój. Przechodzenie jakichś tam kolejnych swoich poziomów wytrzymałości. Zaskoczysz się i potem czujesz, jak po prostu odpuszcza napięcie jakaś tkanka ciebie, która w ogóle nie wiedziałaś, że jest napięta. No i tyle. Ale też jak mnie gdzieś zobaczycie z papierosem na mieście, to wiedzcie, że to jest jeden z nielicznych i że naprawdę nie kłamię, że kiedyś paliłam mega dużo, a tak się przestraszyłam trochę ten odpowiedzialności społecznej.
Nie, tak, nie, naprawdę to już mi się zdarza od czasu do czasu taki wyskok, jak chcę poczuć, że życie jest szalone, a nie jest. <laughs> Moje przynajmniej. Już za bardzo nie w tym wydźwięku. No, więc tyle. <laughs> Więc dalej jakoś tam odpowiada to w takim, no wiadomo, no każdy tam... Mam też takie przemyślenie, że w sumie to ci wszyscy producenci najgorszych rzeczy poumierali mega późno, a ci wszyscy takie freaki sportowe poumierali mega wcześnie. Takie mam przemyślenie, nie? Więc też myślę, a poza tym są ludzie, którzy palą po 200 lat i jeszcze dychają, a tacy, co się cały czas zdrowo odżywiali, umierają wcześniej. Więc mam takie też trochę wrażenie, że nawyki jak najbardziej wpływają na, że tak powiem, ciało, ale że umysł też na to wpływa i jak po prostu tworzysz sobie przestrzeń na to, to jakoś to tam, jakoś to idzie. No a trzeba znaleźć tam złoty środek dla siebie, nie? Wiadomo, nie idziemy w stronę purytanizmu. Przynajmniej ja nie chcę. Wam też nie polecam. Tam jednak trzeba trochę życia doświadczyć, dać się ponieść fali. Dobra, bo to już robię taką gadaninę trochę. Chciałam, wiecie, żeby nie było potem, że będzie ale przecież ty palisz. Spokojnie. Dobra, starczy tej gadaniny już. Buziaki dla was. Dajcie mi znać, co myślicie na ten i na inne tematy. I do usłyszenia w następnym. Cześć!